Siemaneczko, siemaneczko, witam Was serdecznie. Słuchajcie, <clears throat> em, jakiś czas temu nagrałem film na YouTube, ale go usunąłem. O podatkach rozmawiałem, ale do końca to nie, nie spełniło Waszych oczekiwań, bo do końca nie wiedzieliście tak naprawdę faktycznie, ile zapłacicie od danej kwoty, em, podatku. Postanowiłem, postanowiłem to, e, że tak powiem, trochę naprawić i dzięki Magdzie Walkowiak z M W Taxes, e, mam te informacje dla Was. Magda była na tyle miła, że opracowała, e, te wszystkie, em, wszystkie liczby, wszystkie cyfry, pododawała to, fajnie to sumowała w tabelce. Oczywiście informacje te wszystkie będą dostępne na maila. Jeżeli się ze mną skontaktujecie, ja Wam prześlę to wszystko w P D F-ie, żebyście sobie mogli to zobaczyć bardziej na własne oczy, żebyście, że tak powiem, organoleptycznie to sprawdzili. I teraz tak, słuchajcie, generalnie z założenia jest to opracowanie dla jednej osoby z zarobkami sto tysięcy rocznie. Proszę Was, nie wypisujcie do mnie, a ile to będzie, jak zarobię tyle, a ile to będzie z żoną, a ile to będzie z mężem, a ile to będzie z dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Każda sprawa wygląda tutaj inaczej i będzie to trochę, będą to inne kwoty, będą inne odliczenia. Więc ja nie jestem w stanie Wam każdego przypadku z osobna opracować. Tu jest przypadek jednej osoby przy stu tysiącach zarobku. I będą to, ym, i będą to, to jest opracowanie oparte na i dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć i W dwa, żebyście mieli porównanie. Więc teraz tak, zaczynamy od tego, że jedna osoba zarabia sto tysięcy dolarów rocznie. E, I teraz tak, jeśli chodzi o odliczenia, które korporacja może sobie indywidualna odliczyć, to jest tak. Posiłki, e, per diem to jest sześćdziesiąt dziewięć dolarów na dzień, em, dwieście siedemdziesiąt dni odliczamy. Telefon tysiąc dwieście dolarów rocznie. Z tym, że zaznaczam, u jednego to będzie tysiąc dwieście dolarów, a na przykład u mnie jest to, e, kwota rzędu, e, prawie trzech tysięcy dolarów rocznie. E, bo mam w to w telefony swój, e, mojej żony, tablety i tak dalej, i tak dalej. Internet sześćset to prawie że się zgadza. E, małe narzędzia tysiąc dolarów odliczenie. Em, P P E, Personal Protective, e, Equipment, e, to jest, e, no, obu-, obuwie i tak dalej, i tak dalej, spodnie, jakieś bluzy, e, to jest, e, dziewięćset dolarów. E, Legal and professional fees to jest um, siedemset pięćdziesiąt dolarów. Illinois Taxes and License Fee, czyli licencja na Illinois i tak dalej, tysiąc dolarów. Ubezpieczenie zdrowotne trzy tysiące siedemset dolarów. To jest mniej więcej trafne. Na jedną osobę przy tej kwocie to tak mniej więcej wygląda, że trzy tysiące siedemset dolarów rocznie, plus minus tam e, niewielkie, niewielkie różnice, ale to tak mniej więcej wygląda. E, środki czystości, e, w sensie detergenty do prania trzysta dolarów, elektronika tysiąc pięćset dolarów, inne wydatki dwa i pół tysiąca dolarów, Compensation of Officers dwadzieścia tysięcy dolarów. I teraz tak, Social Security i M C, z tym, że M C, M C, mm, to ma chyba związek z, z czym? Z Social Security, czyli benefitami tysiąc pięćset trzydzieści, State Unemployment Tax to jest pięćset trzydzieści sześć dolarów osiemdziesiąt jeden centów i Federal Unemployment to jest czterdzieści dwa dolary. I to, to są jakby odliczenia, których możecie, możecie sobie do, dokonać, jeśli chodzi o, o swoją działalność. Także to można sobie odliczyć od podatku. Teraz tak. Net income from small corporation, czyli z małej korporacji e, przychód netto to jest sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset trzydzieści siedem dolarów i dziewiętnaście centów. I teraz tak, odliczenia to są Q, Q B I Business Deduction dwadzieścia procent. Nie pytajcie mnie, co to jest, bo nie wiem. To jest dziewięć tysięcy dziewięćset siedem dolarów. Federalne na singla Standard Deduction, czyli czternaście tysięcy sześćset dolarów. Także do podatku mamy, mm, od małej korporacji do podatku mamy czterdzieści pięć tysięcy dwadzieścia dziewięć dolarów siedemdziesiąt pięć centów. I z tego federalny podatek to jest pięć tysięcy sto siedemdziesiąt jeden dolarów, Social Security i Medicare Tax to jest tysiąc pięćset trzydzieści dolarów. I, i teraz mamy Illinois State, czyli mamy to na przykładzie stanu Illinois. E, mamy sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset trzydzieści siedem dolarów i dziewiętnaście centów. E, Illinois Exemption Allowance to jest dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć dolarów, czyli do podatku mamy sześćdziesiąt sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa dolary dziewiętnaście centów, e, z czego Illinois State Tax wynosi trzy tysiące trzysta cztery dolary i siedemdziesiąt trzy centy. Business State Replacement Tax siedemset czterdzieści trzy dolary sześć centów. Łącznie wszystkich podatków do kupy zapłacimy dziesięć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć dolarów i dwadzieścia cztery centy. Ale pamiętajcie o jednej rzeczy, że tutaj jeśli chodzi o emeryturę, to emerytura będzie naliczana z, z zarobku dwadzieścia tysięcy dolarów rocznie, nie sto tysięcy dolarów rocznie. Także miejcie to na uwagę, że emerytura będzie niższa w tym przypadku. Także tutaj, tutaj na pewno to jest dużym minusem, jeśli chodzi o, o, o działalność. I teraz tak, jeśli chodzi o W dwa, czyli zatrudnienie przez pracodawcę, to ja może przejdę od razu do spraw podatkowych, bo to, ile pracodawca zapłaci, to, to nas nie interesuje. Chociaż w sumie łącznie pracodawca za nas zapłaci od stu tysięcy, to jest siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dolarów, Social Security i M C to jest siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dolarów. Następnie State Unemployment zapłaci pięćset trzydzieści sześć dolarów osiemdziesiąt jeden centów i Federal Unemployment czterdzieści dwa dolary. E, także tak to wygląda. Natomiast sto tysięcy dolarów przy założeniu W dwa, ile zapłacimy podatku? Już mówię. Federal Standard Deduction na singla, czyli czternaście tysięcy sześćset odliczamy, do podatku mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy czterysta. Federal Income Tax trzynaście tysięcy osiemset czterdzieści sześćdziesiąt sześć versus pięć tysięcy sto siedemdziesiąt jeden czterdzieści pięć. E, Social Security Medicare e, Tax e, mamy siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt versus tysiąc pięćset trzydzieści. I teraz mamy Illinois State Tax, czyli od stu tysięcy mamy Illinois Exemption Allowance dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć dolarów, czyli do podatku mamy de facto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście dwadzieścia pięć i state taxu zapłacimy cztery tysiące osiemset dwanaście dolarów sześćdziesiąt cztery centy. Łącznie zapłacimy dwadzieścia sześć tysięcy trzysta trzy dolary trzydzieści centów, jeśli chodzi o zatrudnienie W dwa przy kwocie stu tysięcy i dziesięć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć dolarów i dwadzieścia cztery centy w przypadku korporacji. Pamiętajcie jednakże, że na W dwa od stu tysięcy będzie nam naliczana emerytura, nie od dwudziestu tysięcy. Także pamiętajcie o tym i miejcie to na uwa- na uwadze. Tak to się ma, jeśli chodzi o kwoty podatkowe w Stanach Zjednoczonych od kwoty stu tysięcy, zarobionej kwoty stu tysięcy dolarów. Z tym, że pamiętajcie, tak jak już mówiłem, to jest na jednym przykładzie, na przykładzie singla, nie na przykładzie rodziny, nie na przykładzie dzieci, gdzie są, gdzie są odpisy z tytułu posiadania dzieci jednego, dwu, drugie, dwójki, trójki i tak dalej, to są, to będą inne kwoty. Także to jest co innego. Ja mówię, dzięki Magdzie Walkowiak z M W Taxes, ja zostawię na, namiary do niej w opisie, że kto, kto będzie przyjeżdżał sobie do Stanów, może sobie skorzystać z jej usług. Ja korzystam, wielu, wielu moich kolegów, znajomych korzysta, są zadowoleni. Także tak to wygląda. Już wkrótce, może nawet dzisiaj nagram następny odcinek dla Was, który zamieszczę za parę dni. Nie wiem jeszcze, jaki będzie temat, ale na pewno coś dla Was nagram. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.